Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak, witam w kolejnym poradniku z serii Call of Duty Black Ops 3 Zombie na mapie Eisendrache. Dzisiaj pokażę wam sposób po prostu na Easter Egg Song, jak odpalić muzyczkę. Wracam właściwie od respa, tak żeby wam było łatwo to pokazać. A więc idziemy w stronę tutaj pierwszego smoka. Wracamy tutaj, pozwoliłem sobie już otworzyć wszystkie wrota, żeby nie dzielić tego materiału, tylko po prostu tak zrobić wszystko za jednym zamachem. Więc tak, wróćmy się może jeszcze tutaj pierw. Tu jest oczywiście standardowo, musimy trzy pluszowe misie wcisnąć. Pierwszy znajduje się w pokoju Samanty, już właśnie się wraca. A, znaczy mogłem tamtędy, no dobra.
This room means something to anyone?
A, to może jeszcze tylko pokażę.
Anyone?
O, tutaj jest ten smok. O, zionie ogniem. Przechodzimy sobie tutaj, idziemy w lewo, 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 lewo. I tutaj zaraz przy biurku znajduje się ten miś, niedaleko Kaena. Zabijemy tylko jeszcze jednego zombiaka. Zrobimy tutaj kółeczko z nim i klikniemy. Uwaga! Nie kliknąłem, nie kliknąłem, chyba nie kliknąłem. No już czekajcie, bo mi tu przeszkadza, nie mam Jaggera, tylko mam samą... Nie, dobra, kliknąłem. Kliknąłem, udało mi się za pierwszym razem. Przechodzimy w stronę zasilania. Tutaj jest zasilanie, tak swoją drogą. Idziemy w kierunku na dziedziniec. Idziemy na dziedziniec, czekajcie. Już. Dobra, jesteśmy w laboratorium, poczekajcie, dajcie mi chwilę. Drugi misiek był no na pewno w rakiecie, a trzeci, kurczę, dopiero pamiętałem. Aha, trzeci, dobra, dobra. Dobra, to tędy też możemy koło Jaggerka sobie przejść. O, tutaj jest Jaggerek, prawda? Na respie to było właściwie, mogłem zacząć od tego. I po lewej stronie jest. Słychać? Jest kliknięty, jest. Dobra. I teraz idziemy do teleportu.
Jest, teleportujemy się do miejsca, gdzie znajduje się rakieta i tam ostatnie miejsce. Tak jest. I tu ostatnie miejsce w tym samochodzie.
What is Group 935 trying to do on the moon anyway?
Uwaga.
And why do they need me?
Tylko czekajcie. Tutaj się trochę za bardzo drze mi tutaj skurczybyk. Rzucę granata, żeby mu zrobić. O, fuck. Nie udało się. Dobra, ciul, ciul z nim. Tu znajduje się trzeci misiek. Musimy go kliknąć i nam się odpali muzyczka. Dlatego od razu pozwolę sobie tak zakończyć ten materiał. Prosty sposób. Nie miałem za wiele czasu też. Czekajcie. Jest. Dobra, leci, leci. Nie miałem czasu za bardzo, żeby efekty tylko skrócę i głośność. I jak leci? Dobra, to jest zajebiste, lubię taką muzykę. Dobra. Tutaj sobie pozwolę zakończyć. Nie miałem zbyt wiele czasu, żeby wykombinować jakiś poradnik nieco, nieco ciekawszy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodobało. Następnym poradnikiem będzie na pewno któryś z łuków. Zrobiłem dwa, jeszcze mi pozostało dwa. I co? I chyba nie mam więcej pomysłów na poradniki, także już niedługo myślę, że w ciągu najbliższych 2 tygodni wrzucę easter egga. Easter egga co prawda już dawno robiliśmy, ale no wiadomo, że muszę się przygotować do tego, troszeczkę więcej czasu poświęcić na to, żeby zrobić to od A do Z i po prostu wyjaśnić to w fajny sposób. Na pewno nie będzie się to ciągło tak jak z Shadowmanem było, bo bardzo długo czekaliście na ten materiał. Tu będzie o wiele szybciej. Także dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, żeby lajkować, subować i komentować te moje filmy i oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Wbijajcie też do grupy steamowskiej, jest nas coraz więcej, także tam coraz więcej będzie się działo, jakieś posty, wydarzenia i tak dalej będziemy publikować, będziemy to w miarę możliwości rozszerzać. I co? Tyle. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
A wolf is at the door, I feel it. I see it in my dreams, a world of my design. A force and lightning reveals it. I found the life that I'm alive.
And I feel it. I feel so strange, like I'm everywhere, and then no one was there. We only want to live forever. Repeat serial suicide. Can't find you and hide. Am I dead? Is it all over? There is no pain here. You lead and I follow. My tree of life is hollow. The tide has turned into rain. Beneath the waning light, I see it. A creeping shadow spiral will bleed into the sky. Carotid tightening conceals this mortality. These moments freeze and fall away from duality. I hear my name in a voice like mine that I hear in my mind. The time has come to leave for never. I peel the fabric back and see me hide. I can't hide from I and hide from me. Am I dead? Is it all over? Where is my pain now? In my head, it draws me closer. Will it know my name? I feel it again and again. I feel it. I feel it when it's closing my eyes. I feel it. I see it again and again in my mind. I see it when I look at the sky, and I am alive again. I'm alive. I feel the pain now. I'm really here. I'm alive now. I'm alive now. I'm alive. I'm alive. Now I Die again? Are we dead? Is it all over? Where is the pain now? You lead and we'll follow. Our tree of life is hollow. The tide has turned into rain. Are we dead? Did we cross over? What is our name now? Are we dead now? Are we dead now? Are we dead again?